Spotkanie prywatne Mateusza Damięckiego z Magdą Mołek w programie W moim stylu było czymś niezwykłym. W trakcie tej rozmowy aktor przyznał się do trudnych chwil, szczególnie w życiu rodzinnym. Pełen skrywanych uczuć i emocji opis stawia pytania, co tak naprawdę skrywa w głębi duszy Mateusz Damięcki. Jak sobie radzi z ogromną presją, z którą musi się zmagać każdego dnia? Kim jest ta wspierająca go żona, od której tak bardzo zależy? Nasze opowiadanie zabierze Was w podróż po życiu Damięckiego, pełnego cierpienia i tragedii, ale także miłości, odwagi, wspólnych chwil i uśmiechu. Przekonajcie się sami, co kryje się za słynnym uśmiechem aktora.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Mateusz Damięcki w rozmowie z Magdą Mołek na łamach programu W moim stylu przyznał się do trudnego okresu w swoim życiu. Nie jest mu łatwo łączyć życie rodzinne z zawodowym i odczuwa ogromną presję, przez co brakuje mu balansu i spokoju. Na koniec wywiadu aktor niemal się rozpłakał. Prywatnie gwiazdor związany jest z Pauliną Andrzejewską, z którą wychowuje dwóch synów. Okazuje się, że godzenie kariery zawodowej z tacierzyństwem wcale nie jest dla niego takie proste. O kulisach trudności w życiu prywatnym opowiedział w rozmowie z Magdą Mołek na łamach programu W moim stylu. Zaczęło się od pytania o zdrowy styl życia. Magda Mołek spytała, w jaki sposób aktor dba o swoje ciało, ponieważ wiadomo, że to bardzo istotne w jego zawodzie. Dziennikarka nie spodziewała się, że trafi w czuły punkt swojego gościa. Dla mnie ostatnio nie istnieje filozofia, nie istnieje religia. Balans. Balansu nie posiadam. Nie znoszę improwizacji, a jestem przymuszony do tego, żeby non-stop ostatnio improwizować. Nie nadążam za niczym, zawodzę moją żonę non-stop, wyliczał Damięcki. Aktor ze smutkiem przyznał, że czuje ogromną presję w związku z produkcjami, w których bierze udział. Z kolei ogrom obowiązków sprawia, że staje się coraz bardziej rozdrażniony. Coraz mniej mam cierpliwości na to, żeby trzymać gębę na kłódkę i trzymać język za zębami. I używam czasem tego argumentu, a po trzech sekundach od wypowiedzenia tych obrzydliwych słów zaczynam tego strasznie żałować. Nie ma w moim życiu czegoś takiego jak balans i spokój. Długo nie będzie. Zaraz się popłaczę, podsumował gorzko. Żona jest dla aktora ogromnym wsparciem w chwilach, kiedy nie potrafi zapanować nad swoimi emocjami. Kobieta ma bowiem ogromne pokłady cierpliwości w sobie, za co Mateusz jest jej wdzięczny.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.